05. Dzisiaj będziemy grać na serwerze hardcore. To nie jest taki prawdziwy hardcore, to się surowce zbiera czy tak dalej, ale to jest hardcore PvP. To takie hardcore PvP, można powiedzieć. To dobrze i IP będziecie mieć w opisie. I może już zacznijmy. Tak, żeby grać na mapce, to trzeba pisać my z syprawn spawn. Dobrze napisałem? Tak. I się teleportujemy na dowolną część mapki. Chyba się tepłem bardzo dobrze. No to na tej mapce się szuka skrzynek, zabija się ludzi, tu mają itemki. Czy to może być skrzynka? Właściwie w tej części nie byłem. O jest, są. Ale dwóch mają... Nie chcę stracić itemków. Cheaterzy. Nie chcę stracić itemków, że na pierwszy raz. Z tego nie chcę. To było trochę by głupie, jakbym tak od razu te itemki dedł. Ale te itemków to jest nieskończoność, ale tak na pierwszy raz, tak na pierwszy ogień. Lecą za mną. O nie. Wiedziałem, że nie ma nic, nie kradną. Dużo ludzi. Widziałem chyba, a komando, nie mój tata. <laughs> O, wieżyczki. W wieżyczkach coś może być. Dobrze. Jeszcze wody dużo nie potrzebuję. O, ja tam byłem chyba. Nie, nie byłem. Chyba pójdźmy może do tej wieżyczki. W takich wieżach są skrzynki. Wody potrzebuję. Radio. Takie coś. Nie, to chyba inna, tak inna skrzynka. I nie będzie. Wejdźmy. Nie będzie, prawda? Wiedziałem. To może tak lepiej. O nie, nie, diaksowy. Na pierwszy ogień to nie. Nie jestem tchórzem za bardzo.
Będzie leciał. Jestem czasami tchórzliwy, nieprawdę. Ale tak na pierwszy ogień, no ja bym chciał teraz załatwić takiego normalnego skórzanej zbrójca, nie takiego od razu diaksowego mam robić. Wiem, że go nie detnę. 3 sekundy umiecaj flag. O, działa teraz. Wyloguje mnie? Nie, nie. A, tak, nie wiem dlaczego mnie wylogowała. To był ten. Tego nie byłem ogarnięty w tym. Ale dobrze. Zombiak. To było ten, jakby ktoś cię atakował i nie chce tracić itemków, to da się radio klika. Wtedy trzeba poczekać 4-14 sekund. O, tu. O, diaksownik dedł. Powinny być teraz. Teraz powinny być zombiaki, no mnie nie atakować. Chyba tak, powinny. O, tak, tutaj wiem, co to będzie tutaj. Ale nie tutaj. Dobrze. A nie, dobrze, idziemy szukać jakiś. Co? Co to za... Ale ten film nie będzie taki długi, bo nie kręcę długich, bo nie mam złej kamerki. To może... A dobrze, już pójdę na tego diaksowego. Mam dość czekania, bo tak krążył. Nie będę w tym odcinku, nie będę szukał skrzynek czy czarnej, to się nie opłaca, jak nie widać. Jakby to była pustynia, to bym się cieszył bardzo. Pustynia jest dla mnie najlepsza. Na single play to najlepsze są wioski. A jeszcze najlepsze są kowale. Muszę znowu wracać! Nie, nie zrobię tego. O, pech mnie prześladuje dziś trochę.
Czekać na inną mapkę. A, nie, muszę dodać. To dobrze. Jeszcze może 3 minutki. Na pewno znajdę. Nie, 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 nie! Nie! Jaki pech! Zapominam się. A, nie będę to. No. Jest. To szybko, szybko gaz. Wiem, wiem. Muszę się wreszcie z kimś pobić, mam tego dosyć już. Ja wiem. Za chwilę ktoś będzie i może będzie koniec odcinku. Nie, żeby jeszcze się dziwno nie patrzę. Ale ktoś tu będzie, ja wiem. Dobrze, jedziemy szybko, jak się da. Szukamy. Czekajcie chwilę. Za chwilę wrócę.
Zaczynaj.
Dobra, witam was znowu. Jesteśmy... Mam... Dobra. A, niech to. Właśnie szukałem właśnie kogoś do bitki, ale właśnie jak włączyłem kamerkę, nie wiedziałem o tym. Co? Co za... Nie, to było... To było dziwne. No dobra. No to był koniec, to był koniec. No, dziwne. Przełączenie mapki na 1.6.1. Dobra, to cześć wam z tym pechowym dniem i pozdrawiam.